Hej, hej, hola, hej, hola, jo, hej, hola, jo, hej, hola, jo, hej, hola, hola. Zapraszam, hej, hola, na ikony kina.
Really think you should.
Mówi się, że miłość bywa zabójcza. Coś w tym jest, zwłaszcza kiedy uwarunkowana różnymi przykrymi zdarzeniami, co w konsekwencji odbija się na dalszym życiu. Nie ma nic gorszego od utraty bliskiej osoby, którą tak bardzo kochamy. Skłonni jesteśmy skoczyć w ogień. Wszelkie refleksje wyciągnięte z tej lekcji stanowić będą problematyczne pytanie. Dlaczego tak się stało? Odpowiedź niekiedy może okazać się zagwozdką, zwłaszcza po ogarniętej przez serce życiowej pustki. Wybrane dzisiejsze przykłady zobrazują tak trudną tematykę. Kobieta uwikłana w miłość z dwoma mężczyznami. Tylko od niej samej zależy, czy zostanie u boku męża, czy też wyrwie się z przyrzeczenia, jakim są śluby małżeńskie, i pokusi się o dobrą zabawę z oficerem carskiej armii rosyjskiej. Ta historia też ma drugie dno, bowiem w akcie emocjonalnego roztargnienia zapomina, kim jest i wszystko, co ma, traci na rzecz nagłego impulsu prowadzącego prosto w szpony kostuchy. Anna Karenina to problematyczna postać wyniszczająca się od środka. Życie młodych ludzi oplecione buntem na rzecz niegodziwości, jaką jest przejmowanie terenu przez zuchwałych barbarzyńców. Szansą na oderwanie się od codziennej szarej rzeczywistości jest wycieczka w nieznane, za pomocą której to nasza bohaterka pozna młodzieńca podróżującego skradzionym samolotem. Ich droga przetnie się w połowie, a znajomość przerodzi się w duże uczucie, które zwojuje cały świat, żeby spieczętować związek i żyć długo i szczęśliwie. Mężczyzna gotów będzie oddać samolot, co by mieć czyste sumienie, niestety czyha go rychła śmierć opleciona gorzkim wydźwiękiem. Wypadek samochodowy, w którym giną członkowie rodziny. Przeżywa tylko kobieta, która próbując poukładać na nowo sobie życie, dystansuje się od ludzi, zamyka w chłodnych, niebieskich przestrzeniach. Okazując obojętność wobec tego, co może ją spotkać, nawet przypadkowa przyjaźń nie przeradza się w gorące uczucie. To w końcu opowieść o kobiecie, która przenikając przez pryzmat muzyki, patrzy w swój świat, nie dostrzegając tego, co ma obok siebie. Żołnierz AK Wyjęty spod prawa, ukrywający się przed Armią Czerwoną i Niemka przygarniająca go pod swój dach, w ramach za pomoc w prowadzeniu gospodarstwa domowego. Bohater przywdziany w zwyczajny strój, wybierając się do miasta, dostrzega rodzącą się falę nienawiści, bowiem spotyka na swej drodze dawnych znajomych jeszcze z czasów II wojny światowej, przed którymi musi się ukrywać. Przygarnięty pod dach powoli zakochuje się w swojej opiekunce. Lecz nie na długo, ponieważ choroba podzieli ich przyszłość. Relacja między sławnym muzykiem country a dziewczyną wykazującą podobne umiejętności wokalne. Ich przypadkowa znajomość przerodzi się w miłość prywatną i zawodową, bowiem razem będą występować na scenie i żyć do pewnego momentu. Gdyż mimo talentu artystycznego nasz główny bohater będzie się zadręczać wspomnieniami z dawnych lat, szukać pocieszenia w alkoholu prowadzącym na zgubną drogę. Zapraszam serdecznie na grupę Recenzje Filmowe oraz stronę Movies Hunters. To tyle, do zobaczenia, cześć!